Każde wystąpienie publiczne to ogromne emocje. Emocje, które targają nami i ewentualnie naszymi oponentami, gdy prowadzimy płomienną i merytoryczną dyskusję. Co jednak, jeżeli człowiek niezgadzający się z nami chce nas wyprowadzić z równowagi? Może to zrobić, zadając nam pytanie podczas swojej przemowy będącej repliką do naszej lub ciągle przerywając i dopowiadając coś do naszej mowy. Metody przeciwnika są różne, ale łączy je jedno. Mogą nas zdenerwować i spowodować, że nie zachowamy odpowiedniego umiaru i kultury podczas dyskusji. Czy można sobie z tym poradzić? Oczywiście. Czy jest to łatwe? Niekoniecznie. Wymaga to sporego doświadczenia i ciągłej pracy nad sobą. Dodatkowo wpływ na to ma po prostu nasza osobowość i charakter. Zastanówmy się, dlaczego osoba chce nas wyprowadzić z równowagi. Przede wszystkim chce obnażyć tym naszą słabość. Chce nas zbić z tropu merytorycznej mowy i skupić nas na populistycznej, emocjonalnej i niekoniecznie przekonującej przemowie. Pierwszą rzeczą, którą powinniśmy robić, to traktować każdego naszego oponenta jako potencjalną osobę chcącą w ten sposób nam zaszkodzić. Nie chodzi oczywiście o zaatakowanie szybciej niż ona, nie. Chodzi o zachowanie uwagi i rozpoznanie sytuacji, w której zapali nam się czerwona lampka z informacją: uważaj, on chce ci zaszkodzić i wpłynąć na twoje emocje. W momencie, kiedy będziemy takiej sytuacji nawet oczekiwali, to ona nas nie zaskoczy. A to właśnie efekt zaskoczenia powoduje, że stajemy się bardzo rozemocjonowani i istnieje szansa, że powiemy coś niepotrzebnego w nerwach. Dzięki oczekiwaniu my taką sytuację bez problemu rozpoznamy i będziemy wyczuleni, by nie poddać się emocjom. Zawsze pamiętaj wtedy o tym, że oponent robi to specjalnie, by wygrać z tobą dyskusję i pokazać twoją słabość. Jego nieszczęściem może być jednak nasza wiedza na temat strategii, którą chce wobec nas użyć i brak zaskoczenia. Najgorsze, co można zrobić, to na agresję odpowiedzieć agresją. W momencie pierwszego ataku nie możemy odpowiedzieć atakiem, bo to tylko wzbudzi emocje, które nie będą w tym przypadku dobrym doradcą. Nasz oponent właśnie tego oczekuje. Dlatego postarajmy się ominąć jego zaczepkę. Zamiast na nią odpowiadać, spróbujmy zwrócić na nią inteligentnie uwagę i okazując wyższość, przejść obok niej obojętnie. Jeśli ktoś nam mówi, że nasz argument jest żałosny i zaczyna naśmiewać się z naszych kompetencji, a w nas wręcz zaczyna się gotować, zareagujmy inaczej niż zazwyczaj. Zamiast zwracać uwagę tylko na treść jego zaczepki, odnieśmy się do faktu jej pojawienia. Powiedzmy, że rozumiemy emocje oponenta i cieszymy się, że nasz jakże trafny argument wzbudza takie odczucia, bo świadczy to o jego sile. To jest zdanie, które tak zaskoczy, że może zupełnie odbić piłeczkę i wprowadzić zamieszanie u naszego oponenta. Dzięki ciągłemu zwracaniu uwagi i spodziewaniu się próby wyprowadzenia nas z równowagi, może się okazać, że tę równowagę zachowamy cały czas.
Co zrobić, jeśli jednak nie uda nam się powstrzymać nerwów? Jak przećwiczyć ten element? Zapamiętajmy moment, który spowodował u nas negatywne emocje. Słowa, które zostały wobec nas powiedziane i wszystkie towarzyszące temu elementy. Po wystąpieniu, tak już na spokojnie, przeanalizujmy, dlaczego do tego doszło i jak mogliśmy odpowiedzieć, by prawidłowo przejść obok zaczepki. Takie zbieranie doświadczenia będzie kluczowe do ciągłego polepszania naszych umiejętności. Pamiętajmy o jednej zasadzie, która jest najważniejsza, by móc się określać jako dojrzały mówca. Używajmy siły argumentu, a nie argumentu siły. Pokazywanie w naszej wypowiedzi agresji i negatywnych emocji świadczy o słabości i na pewno zostanie zauważone przez publikę.